Cześć, witam Cię na moim kanale. Teraz będzie najbardziej wyczekiwany film, a więc porównanie modelu F803 do bieżącego, który jest w sprzedaży na daną chwilę, model F500 HIZERO. Zapraszam Cię do oglądania. Jeśli chodzi o model F803, już nie jest dostępny w sprzedaży. Pierwsza tak naprawdę różnica to jest również w wyglądzie. Model F803 wydaje się taki bardziej smukły. Z kolei model F500, z racji tego, że już pokrywa nie jest ściągana, jest bardziej masywniejszy. Zobaczmy tak naprawdę, co zmieniło się wewnątrz sprzętu, ponieważ tutaj zaszły największe zmiany i tak naprawdę to one robią największą robotę. W otwarciu modelu F803 widzimy tackę, szczotkę, wałek widzimy w 30%, jednakże w momencie, kiedy otworzymy pokrywę w modelu F500, wałek widzimy tutaj już prawie w 80%. Chodzi o czyszczenie szczotki, odbywa się, można powiedzieć, podobnie. Tutaj mamy przycisk, w modelu F500 mamy klips, w modelu F803 możemy całkowicie ściągnąć obudowę. Tutaj w tym modelu nie ma takiej możliwości. Wystarczy wałek na koniec dnia wyciągnąć za pomocą klipsu. Mamy tą gwarancję, że wałek nie będzie miał nieprzyjemnego zapachu i pozostawiamy go na podstawkę do przemywania. W modelu F803, aby wyjąć wałek myjący, musimy otworzyć pokrywę, wyjąć tackę, obrócić mopa i następnie za pomocą przycisku wyjąć wałek myjący. Kolejny atut, i tutaj na pewno posiadacze zwierząt odczują to, separator w modelu F500 to tylko taka srebrna blaszka, jednakże w poprzednim modelu, aby wyczyścić separator w pierwszej kolejności należy usunąć filtr, następnie palcami bądź pędzelkiem załączonym do zakupu obracamy mopa do góry nogami i tutaj czyścimy wszystkie zakamarki. Już widzisz największy plus modelu F500, mopa nie musisz obracać do góry nogami, tak aby go dokładnie wyczyścić. Czyszczenie mopa F500 jest po otwarciu pokrywy w łatwy i szybki sposób. Zielony filtr, który tutaj widzicie w modelu F803, został zamieniony i widzimy teraz tutaj po lewej stronie urządzenia. Jest to filtr, który wyłapuje nam mokry kurz czy pył, tak aby nie zapchały wewnątrz w środku przewodów hydraulicznych.
Jeśli chodzi o zbiornik o czystą wodę, one nie zmieniły się. Zbiorniki mają taką samą objętość, czyli 500 ml. Liczy się to samo zbiorników na brudną wodę. Model F500, z racji tego, że jak widzisz sam wizualnie jest większy, jest również wyższy. Jeżeli chodzi o zakamarki, tutaj wysokość wynosi około 9 cm. W poprzednim modelu było to około 8,5 cm. Wymiary urządzenia wynoszą 30 cm na około 24. Zmiany, które nie widzimy gołym okiem, model F803 posiadał gumowe kółeczka, a w modelu F500 mamy gumeczka z dodatkiem kauczuku. I tak w modelu F803 należało co jakiś czas naoliwić kółeczka, tak aby pracowały po cichu. Tutaj w tym modelu nie mamy takiego problemu, ale kółeczka kauczukowe są mięciutkie i tutaj musimy uważać i co jakiś czas pozbyć się piasku, który może się do nich na przykład przykleić. Podsumowując, największą zaletą modelu F500 jest proces czyszczenia. Jeżeli chodzi o pracę i tak naprawdę efekt, może być ona niezauważalna. Chociaż ja uważam, że najnowszy model F500 zdecydowanie z lekkością prowadzi się niż jego poprzednik. Z różnic, które możesz dostrzec, to model F803 zostawiał margines przy listwie przypodłogowej około 6 mm. Jeśli chodzi o margines, który zostawia model F500, jest to 1 cm. Jestem ciekawa, z jakiego modelu Ty korzystasz, a może zmieniłaś model z F803 na F500? Jestem bardzo ciekawa Twojej opinii. Koniecznie pozostaw komentarz. Zapraszam Cię na mój kanał na Instagramie Marta Radzi. Do zobaczenia!